Dziewczyny, zaraz pojawią się wasze dania. Zobaczmy. Nicole ma trójkątny tęczowy tort. Julie ma kwadratowy popyt. A Britney ma cały automat z okrągłą gumą. Próbujcie szybko. To prawda, zacznijmy ode mnie. Mam nawet monetę. Wciskam ją do automatu i wyciągam okrągłą gumę. Co? A, to guzik! Trzeba subskrybować i nacisnąć dzwoneczek. Obowiązkowo zróbcie to samo, przyjaciele. A oto i moje gumy. Nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować. Mmm, jakie pyszne! Chcę jeszcze. Oj, dziewczyny, kontynuujcie. Dobra, z wielką chęcią spróbuję tego trójkątnego kawałku tortu. Mmm, jaki pyszny krem! Bardzo mi smakuje. A biszkopt jest taki delikatny. Totalny odlot. Wręcz nie mogę się oderwać. Ej, a ty co tak patrzysz? Lepiej zjadaj swój popyt. No dobra, dostałam popyt i wszystko, co mogę zrobić, to się nim pobawić. Chwileczkę. Czy to żelek? Wow, ale super! Mmm, jakie to jest dobre! Bardzo mi smakuje. Fajnie, dziewczyny, co? No, Britney, zjadłaś? Zostało mi troszeczkę. Zaraz przeżuję gumę i nadmucham ogromnego balona. Patrzcie! O nie, jest za duży! Nicole, pomóż mi! Inaczej Britney zaraz odleci. O nie, Britney! Ciekawe, co dostaniecie tym razem. To jakieś sosy! Ale fajne! Julie ma chyba nutellę, super! A Nicole ma coś podobnego do keczupu. A Britney ma strasznie ostre wasabi. Kto szybciej zliże swój sos? Próbujcie! No dalej! Wierzę w was! Julie jest nastawiona na zwycięstwo. Ale na razie wszystkich wyprzedza Nicole. A jak tam Britney idzie z wasabi? Ojej, biedactwo ma najtrudniej ze wszystkich. Skończyłam! To był ketchup. Długo jeszcze? Prawie uporałam się z tym paskudztwem. Ojej, dziewczyny, niedobrze mi. Robi mi się bardzo, bardzo gorąco. Co robić? Zaraz tu wybuchnie pożar. To prawdziwy smok ziejący ogniem. Chwileczkę, wiem co robić. Zaraz ugasimy Britney za pomocą gaśnicy. Dobrze, że byłam na kursie przeciwpożarowym. Ej, co jest? Chyba muszę mocniej nacisnąć. O tak, działa! Zaraz pożar będzie zlikwidowany.
O nie, ta piana zniszczy moją fryzurę. Julie! Poniosło cię! Zatrzymaj się! Dzięki, ale mogłaś wcześniej to zakończyć. Wybacz, troszkę przesadziłam. Ojej, Nicole, tak śmiesznie wyglądasz z tą sadzą. Wiem, teraz jestem cała brudna. Wyglądasz jak kominiarz. A ja jakbym wyszła z wanny z pianą. Zaraz dowiemy się, co dostałyście tym razem. Britney ma okrągłe serowe kulki. Wyglądają apetycznie. Julie ma kwadratowe smażone jajko. A Nicole ma trójkątny plaster miodu. Pyszności, próbujcie szybko. Uwielbiam miód. Jest taki smaczny. Wręcz nie można się oderwać. Nie patrzcie tak na mnie. Jedzcie swoje smakołyki. Świetnie, bo akurat zdążyłam zgłodnieć. Najpierw za pomocą widelca i noża wytnę żółtko. Zjem je w pierwszej kolejności. O tak, jakie to jest dobre. Chcę jeszcze. Super, że mam więcej. Co za wyżerka. Britney, kontynuuj. Dobrze, bo bardzo chcę spróbować tych serowych kuleczek. Tak apetycznie pachną. A smakują jeszcze lepiej. Nie mogę się powstrzymać. Chcę zjeść ich więcej i więcej. Jak super, że mam ich tak dużo. O nie, zaraz się przewrócę. O rany dziewczyny, to nie było miękkie lądowanie. Zamiast się ze mnie nabijać, mogłybyście pomóc mi wstać. Ostatni kawałek. Ojej, a co to, pszczoły? Dziewczyny, pomóżcie, one mnie atakują. Uciekajmy. Zdecydowanie przechodzimy do ataku. Spadajcie stąd. Wynocha do swojego ula. Tak, jazda stąd. Ognia na pewno się wystraszą. A kysz stąd. Nie dotykajcie naszej Nicole. No dalej, atakujcie! Jestem gotowa. O nie, tylko mnie nie gryźcie! A może uda mi się przegonić je szmatką? Stać! Nicole, daj mi szmatkę. Zaraz wszystkie je złapię. O tak, udało się! To nie było łatwe. Ej, a wy dokąd? I co ja mam zrobić z tymi pszczołami? Czekamy na nowe smakołyki. A oto i one. Zobaczmy, co tam macie. Nicole ma naczosy, Julie suchy makaron, a Britney apetyczne pankejki. Ej, Julie, trzymaj się z daleka od okrągłego jedzenia. Próbuję jako pierwsza. Ukroję mały kawałek i sprawdzę, jak smakują moje pankejki.
Mmm, pachną niesamowicie. Co takiego, Nicole? Ukroiłaś trójkątny kawałek, a to znaczy, że jest teraz mój. Takie są zasady, nic na to nie poradzisz. No nie bądź chciwuską. Ja czekam. Julie, nawet nie próbuj, ten pancake jest dla mnie. No to jem. Wow, jaki pyszny! Britney, ukroisz mi jeszcze? Zapomnij, więcej nie powtórzę tego błędu. Będę musiała jeść rękami, ale dzięki temu nikt mi ich nie zabierze. O tak, to jest niewiarygodnie pyszne. Ech, a ja mam zwykły suchy makaron. Nie wygląda zachęcająco, ale spróbuję. O rany, jaki twardy! W ogóle mi się nie podoba. Niby jak ja mam to zjeść? No dobra, pora spróbować moich nachosów. Ojej, jakie dobre! Pankejki też są super, ale się nie najadłam. Ej, Julie, obczaj to! Nicole ma takie pyszne nachosy. Może weźmiemy sobie kilka? Popieram twój genialny pomysł. Co? Polujecie na moje nachosy? Zapomnijcie! Uf, zdążyłyśmy się schylić. Patrz, ona przebiła ścianę tymi nachosami. Wiesz co, w sumie to ja tak bardzo nie chcę jeść tych nachosów. Lepiej dojem mój makaron. Ej, dziewczyny, obudźcie się! Dostałyśmy nowe smakołyki. Tylko spójrzcie, jaki ogromny Toblerone. A ja mam gofra, ekstra! A ja mam paskudną cebulę. No co za ohyda. Nie mam dziś szczęścia. Ale nic na to nie poradzę, będę musiała spróbować.
Okay.
Dobra, gryzę. Jakie to jest paskudne! Aż mi oczy łzawią. Daj jej chusteczkę. Britney, trzymaj to dla ciebie.
Thanks.
Dziękuję za troskę, dziewczyny. Jest mi troszkę lepiej. Fuj, co za ohyda. Mam smarki Britney na mojej czapce. Nie tego oczekiwałam w ramach podziękowań za pomoc. Przecież czekają na mnie moje pyszne gofry. Tylko spójrzcie, jak pięknie wyglądają. Am? Wow, jakie to jest dobre! Aż się chce zjeść wszystkie naraz. Gotowe. Nicole, kontynuuj. Dobra, mam taką ogromną czekoladę, że nawet nie wiem, od czego zacząć. Ach, brakuje mi siły, żeby ją podzielić na kawałki. Ale nie szkodzi. Wiem, co robić. Założę mój kostium karateki i rozbiję tę czekoladę na małe kawałki. A ja! Nie wiedziałam, że Nicole tak potrafi. Zgadza się, nie jestem taka grzeczna, jak wszyscy myślą. A teraz czas na próbowanie. O tak, to jest niesamowite! Czekolada nie może być niedobra. Ja wszystko zjadłam, a Britney nie. Ojej, muszę zjeść ostatni kawałek. Przepraszam, dziewczyny, nie mogę tego trzymać w sobie. Co za smród!
Ups. Nowe smakołyki już są na stole. Zobaczmy. Britney ma żelkowe oczy, Julie krakersy, a Nicole tęczową kanapkę. Zacznijmy od Britney. Och, żelkowe oczy są takie fajne. Pasują mi? Oj, nie mogę, co za ubaw! Julie, powinnaś być ostrożniejsza. A teraz mam oko w buzi. Daj spokój, Nicole. Nie bój się, to tylko żelkowe oko. No dobra, nadszedł czas, żeby spróbować. O tak, to jest niesamowite. W środku jest taki pyszny dżem. Takie smakołyki zjadam w trzy sekundy. W przeciwieństwie do cebuli. Julie, kontynuuj. Ułożę moje kwadratowe krakersy jeden na drugim i spróbuję.
Okay.
Fajnie, tak jakbym miała kanapkę. Mmm, jakie to jest dobre i chrupiące. Niam, niam, niam. Nicole, teraz ty. Tak, wiem. Och, mam taką ciekawą kanapkę z serem. Tylko spójrzcie, jak pięknie wygląda. Prawdziwa tęcza. Mmm, to jest takie dobre, że aż mi słów brakuje, żeby to opisać. Bardzo mi się to podoba. Super, że trafiłyśmy do tego challenge'u. No. O, to mój kurier przyjechał. Już otwieram. Muszę tylko wstać. Witam, tu są twoje pieniądze. Proszę. A to dla mnie. Zobaczymy, co on mi tu przywiózł.
Cool.
Wow, jakie ogromne kawałki drewna. I jakie ciężkie. Co jeszcze tu jest? O rany, jakie wielkie pudło. Znalazłam tu coś jeszcze. To wygląda jak kolejna część łóżka. Hop! I wiertarka. Super, jak tylko wyjdę z tego pudła, to biorę się za złożenie łóżka. Odlot! Będę miała najpiękniejsze łóżko na świecie. Dobrze, że mój tata nauczył mnie posługiwać się narzędziami. Skończyłam. Teraz przechodzę do materaca. Przykręcę ostatnią śrubkę i gotowe. Nie ma mowy. Ta biedaczka nie będzie miała lepszego pokoju niż ja. Ja też zamówię sobie coś fajnego. Oto nadchodzą moi budowlańcy. Dzień dobry, to są wasze pieniądze. Pokój jest na końcu korytarza. Trzecie drzwi. Widzisz, Marie, mój pokój powstanie w kilka sekund. Tylko uważajcie na moje zabawki, są dla mnie bardzo cenne. Proszę, pokój gotowy. Świetnie podoba mi się, ale brakuje moich fotografii na ścianach. Tak, od razu lepiej.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. O rany, ja też zrobię coś fajnego. Mój pokój jest trochę pusty. Wiem, wpadłam na genialny pomysł. Potrzebuję tych tęczowych zasłonek. I podoba mi się ten fajny obrus. O tak, zaraz zrobimy piękne zasłonki do mojego pokoju. Super! Muszę też udekorować ściany. Już wiem, jak to zrobię. Mam tu karton i nożyczki. Wycinamy tu i tam i oto powstał śliczny szablon kwiatowy. Dzięki niemu mogę stworzyć piękne wzorki w całym pokoju. Wszystko, czego potrzebuję, to farba i pędzel. Zaraz pokażę, jak to robię. Ale to wcale nie jest trudne. Tylko spójrzcie, jakie to słodkie. Podoba mi się. Co ona tam nabazgrała na tych ścianach? Kwiatki? Mam kolejny fajny pomysł. Myślicie, że to śmieci? Nic bardziej mylnego. Te patyczki po lodach będą świetną półeczką na różne fajne rzeczy. Widzicie? Postawię tu kwiatka. A tutaj origami. Super! Sprawdźmy, co tam jeszcze mam. Skarpetka? Chyba wczorajsza, więc się nada. Bierzemy kilka i skręcamy je między sobą. Chyba troszkę za mało. Potrzebuję więcej skarpetek. O tak, o wiele lepiej. Zobaczcie, jaki kolorowy i fajny jest mój dywanik. Ale czegoś tu brakuje. Już wiem. Przecież miałam tu obrus. Kilka ruchów i zrobię sobie hamak na cały pokój. O tak, można się zrelaksować. Cześć, Emma! Zrobiła sobie pokój? Zgapiła ode mnie. Cześć, dziewczyny! Wpadnijcie do mnie z wizytą. O, już są. Biegnę otworzyć drzwi. Cześć, Rachel i Jessica. Poznajcie moją biedną sąsiadkę. To jest Marie. Nie musicie się z nią witać. Mam fajny pokój, co? Proponuję poimprezować. Tylko nas odgrodzę, żeby moja biedna sąsiadeczka nas nie podglądała. Marie nie jest tu mile widziana. Co? Nie to nie. Znajdę sobie coś do roboty. O, ten znak wygląda bardzo fajnie. Wezmę go sobie.
Butelka coli? Super! A co jest w śmietniku? Jeszcze więcej butelek po coli. Ekstra, przydadzą mi się wszystkie. Okej, postawię tu butelki po Coca-Coli, a na wierzchu będzie blat ze znaku drogowego. Cudownie. Gdzie jest mój miś? O, tutaj. Hej, kolego, mam dla ciebie troszkę cukierków. Zrobimy sobie własną imprezę. Częstuj się. Co? Dlaczego ta prostaczka jest taka szczęśliwa? Dziewczyny, włączymy karaoke. I to na maksa. Co? Dlaczego tak głośno? Jak je wyłączyć? Wiem, co zrobię. Dzień dobry. Moja sąsiadka urządziła zbyt głośną imprezę. Proszę zareagować. Dobry wieczór. Za mną. Tutaj są. Zaraz to załatwimy. Co wy tu robicie, dziewczyny? Po północy karaoke? To naruszenie prawa. Spokojnie, dziewczyny, załatwię to. A, no trzeba było tak od razu. Przykro mi, ale nie mogę pomóc. Co? Ale jak to? Dobra, sama sobie poradzę. Mam już nawet pomysł. Zaraz nadmucham balona i powieszę go pod sufitem. Właśnie tak. Zrobię taką imprezę, że przyjaciółki Emmy od razu do mnie przybiegną. A z tych płyt wyjdą świetne elementy odblaskowe. Będą idealnie pasować do mojej kuli dyskotekowej. Super! Wychodzi rewelacyjnie. A telefon i megafon ogarną głośną muzykę. Bawimy się, misiu. Woohoo! Co tam się dzieje? Kolejna impreza? Emma, sorry, ale idziemy do pokoiku twojej sąsiadki. Cześć, Marii. Przyszłyśmy do ciebie, ale masz tu fajnie. Co? Poszły do tej prostaczki? Jaki mam piękny manikir. Co to ma być? Mysz? O mamusiu! Marii, Marii, ratuj mnie! Tam jest mysz! Zabierz ją! Cześć, słodziaczku! Zatrzymam ją sobie. Chciałam mieć jakiegoś zwierzaka, żeby się nie nudzić. Wiem nawet, jak zrobić jej fajny kartonowy domek. Zobaczysz, będziesz zachwycona. Najpierw wytniemy potrzebne elementy z kartonu i wszystko razem złożymy. Na pewno będziesz potrzebować zasłon na okna i tabliczki z imieniem. Zaraz wszystko zrobię. Nazwę cię Miki. No wejdź do domku, kochanie, jesteś teraz moją najlepszą kumpelą.
Ale uroczo. Hmm, ja też potrzebuję zwierzaka. Halo, kiedy będziecie? Czekam. O, a oto i mój pupilek. Nikogo tu nie ma? Jak to? Ojej, tylko spójrzcie na tego słodziaczka.
Cool!
Tak się cieszę, że cię mam. Nazwę cię Phoebe.
Nice.
Teraz uczeszę ci włoski, żebyś była taka ładna jak ja. I przydałoby ci się kilka akcesoriów. Wow, wyglądasz jak milion dolarsów. A oto twój smakołyk. Jedz, moja dziewczynko. Czy Miki polubiła Phoebe? Huh? Myślę, że to stuprocentowa przyjaźń. Nie można im zabronić być przyjaciółkami. No dalej. Stój, Phoebe! Miki! O nie! Nasze zwierzaki się polubiły. To takie zabawne. Szybko.
Hurra, mam napój Hubba Bubba. O, ja mam całą dziesiątkę. Wow, tyle Hubby Bubby to ja w życiu nie widziałam. Mogę zacząć pierwsza. Dzięki, koledzy. Muszę wziąć łyka. Ej, o co chodzi? Nie leci. A, wszystko jasne. To galaretka w butelce. Trzeba ją wycisnąć. Wygląda pysznie, a w smaku jest jeszcze lepsza. Tak, wygląda super. Mmm, pyszne. Myślę, że jeszcze trochę zostało. O nie, mój język utknął w butelce. Niech mi ktoś pomoże. Oj, proszę, pomóż mi. Wow, już. Ała! Phoebe, nic ci się nie stało. Y, nic mi nie jest. I zaraz spróbuję nadmuchać wielkiego balona. Wielki się nie udał, ale za to wyszedł świetny balonik. Wow, naprawdę fajny. O, przepraszam, to niechcący. Dobra, teraz moja kolej na wypróbowanie galaretki w butelce. Zaczniemy od pozbycia się nakrętek. A teraz weźmiemy super mega lejek, który pozwoli mi wypić galaretkę z dziesięciu butelek naraz. Fajnie wymyśliłem, co nie? Mam w buzi pełno gumy do żucia i mogę nadmuchać nowego balona dla Phoebe. Wow, jest ogromny, nieźle. Ups, zdaje się, że guma pękła i została na mojej twarzy. Ale nadal jest tak samo słodka. Obrzydliwe. Jane, teraz ty. W końcu nie mogę się doczekać, żeby spróbować Hubby Bubby. Wow, jest taka fajna.
Ta, trochę na nią poczekamy. Skończyłam. Chociaż to tylko dwie butelki. Może mi pomożecie? Jasne, damy radę. Bierzemy po kilka butelek i wlewamy Jane prosto do buzi. O tak, to jest pyszne. Ale jaja, Jane jest taka śmieszna. Dziękuję wam, moi drodzy, to było niesamowite. A teraz czas nadmuchać balona. Wow, Jane, czekaj, nie odlatuj. Nie mogłem jej utrzymać. No i dobra, niech się przeleci. O nie, ostra papryczka. O, ja dostałem dziesięć razy więcej. Tylko nie mówcie, że muszę to zjeść. Nie bój się, Phoebe, jesteśmy z tobą. Jane, może ty zaczniesz. Dobra, kochani, spróbuję to zjeść, ale naprawdę bardzo się boję. Nie, jednak nie będę. Wow, nieźle. Chyba jednak nie masz wyjścia. Jak to możliwe? Dalej, śmiało. To wcale nie jest śmieszne. Dobra, wezmę jeden kęs i zobaczę, co się stanie. O nie! Moje usta płoną! Myślę, że zaraz eksplodują. Dobrze, że jest tu lód. Uch, co za ulga. Następny. Na pewno nie ja, a może Phoebe? Phoebe ci pomoże. Otwórz usta. O nie, tylko nie to. Obrzydliwe. Buzia mi płonie. Biedactwo potrzebuje pomocy. Tak, mam akwarium. Myślę, że to pomoże. Właśnie, muszę wsadzić tam głowę. O, to ryba. Dziękuję, dziewczyny. Gdyby nie wy, nie dałbym rady. Trzymaj ręcznik nurek. Dzięki, Phoebe. I powodzenia. Nie bój się, ja dałem radę, to znaczy, że ty też możesz. Na tę górę ostrych papryczek nawet patrzy się strasznie. Dobra, muszę być dzielna. Spróbujmy. Co za koszmar. Okropne. Jak ona to robi? Och, kochani, robi mi się gorąco. Bardzo gorąco. Chyba już dłużej nie wytrzymam. A, pomocy! Jane, weź wąż strażacki, musimy ugasić ten pożar i ratować Phoebe. A, już wystarczy. Ogień już dawno zgasł. Wednesday, ratuj!
Hello? Cześć sąsiadko, przeszkadzamy ci. Przepraszam za bałagan. Przestańcie! Ojej. Wygląda na to, że nic jej nie jest. Przybij piątkę. Hurra, po prostu kocham kole. Ale tu dużo puszek. O rany. Aha, uwierzycie? Dostałam sto puszek coli. Come on! Jane, chcesz zacząć? Z przyjemnością. Hej, czemu nie chce się otworzyć? No dalej, no już. Ale uparta puszka.
Oh my God.
Ojej. O, mam pomysł. Trzeba użyć młota. To na pewno otworzy tę puszkę. Tak, udało się. Zrobię chociaż łyczka. Mmm, pyszna. Szkoda, że tak mało. Chcesz młotek? Dzięki. Oj. Dlaczego nie powiedziałaś, że jest taki ciężki? Wybacz, ale jak zamierzasz otworzyć puszki? Wiem. Muszę ustawić wszystkie puszki w rzędzie, a potem mogę to zrobić szybko. Nie zdążycie nawet policzyć do pięciu. I już, gotowe. Teraz będę potrzebował słomek. Co on robi? Nie mam pojęcia. Tadam! Zrobiłem jedną wielką słomkę, żeby nie marnować czasu i wypić wszystkie kole naraz.
Cool.
Brawo, fajny pomysł. Ej, o co chodzi? Już się skończyło? Szkoda. Ojej, wybaczcie. No, dałeś czadu, masakra. Dobra, w końcu nadeszła moja kolej. I tak, ja też mam pomysł, jak wypić moją kolę. Żeby nie robić przerw, wleję całą kolę do jednej wielkiej szklanki. O tak, to wygląda mega pysznie. I gotowe. Moja super mega kola jest gotowa. To jest niesamowite. To taki błogi smak. Ale zdaje się, że zaraz mi się odbije. Wow, a to niespodzianka.
Oh my God.
Wow, uwielbiam Twixa. Cieszę się, że zjem jako pierwsza. Zdejmujemy opakowanie. Ej, bądź ostrożna. Przepraszam, nie zauważyłam. Te pałeczki są jak prawdziwe miecze. Hmm, a może potnę je piłą łańcuchową? O matko! I co, fajnie wymyśliłam.
To całkiem przyjemne. Hej, uważaj, wszystko leci na nas. Zrobimy kilka kawałków i jeszcze kilka. I teraz mam nie jednego Twixa, a dziesięć, tylko malutkich.
Oh.
Ups. Dokładnie, Phoebe. Wyszło niezręcznie. Dobra, już mi ślinka cieknie, nie mogę dłużej czekać. Bardzo chcę zjeść te batoniki. Mmm, to jest pyszne, kochani. Skończyłam. Kto następny? Ja. Chcecie zobaczyć sztuczkę? Patrzcie. Wow, nieźle. A teraz próbujemy. Mm, masz rację, Phoebe. To jest pyszne. Po prostu palce lizać. I właśnie wpadłam na genialny pomysł. Wymieszam pałeczki w gorącym mleku i będę miała pyszny czekoladowy koktajl. Mmm, to cudowne. To najlepsze połączenie smakołyków, jakie znam. Nie patrz tak na mnie. Teraz ty. Nie ma problemu. Najpierw trzeba pozbyć się opakowań. Gotowe. Tak, dziewczyny, znam niezłe sztuczki. I wymyśliłem już, jak zjem swoje batoniki. Będę potrzebował szpachelki i nutelli. Dzięki, stary. Mam już wszystko, czego potrzebuję, żeby pobić rekord i zbudować największą wieżę z batoników. Bierzemy pałeczkę i smarujemy nutellę szpatułką. O tak. Wow, fajnie. Super, też tak chcę zrobić. A po co ci drabina? Żeby dokończyć moją wieżę. Myślisz o tym samym, co ja? Spróbujmy wieży. Nie, dziewczyny, stójcie! Aj! Żyjesz? Chyba tak. Noszę kask jak prawdziwy budowniczy i zostało mi jeszcze pół wieży do spróbowania.
Come on!
Dziewczyny, częstujcie się. Bardzo dziękujemy.